W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: Oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia. Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię i obłożę nawozem i może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Oto słowo Pańskie. Słyszymy dzisiaj o trudnych wydarzeniach, śmierci ludzi. Jedni zginęli, bo zawaliła się na nich wieża, jakieś nieszczęście. Słyszymy o tym w koło. Właściwie, gdy włączymy wiadomości, słyszymy o samych złych rzeczach. I możemy się pytać, czy ci ludzie byli większymi grzesznikami niż my, że im się to stało? Czasem niektórzy może zacierają ręce, mówią: o, ze mną jeszcze nie jest tak źle. Inni mówią, Pan Bóg zostawia nas jeszcze na poprawę. Każdy sobie próbuje to jakoś wytłumaczyć.
Przychodzą i do Jezusa z tym pytaniem. Mówią: Jezu, jak to jest? Albo ci, którzy przyszli do świątyni, żeby ofiarować coś Bogu, i Piłat ich tam kazał zabić. Miesza się ich krew z krwią ich ofiar w świątyni, gdy szli ofiarować się Bogu. Czy oni byli większymi grzesznikami? Co takiego mieli za uszami, że takich to doświadczyło? Czasem jest taka pokusa w człowieku, by szybko osądzić, albo by podać jakąś łatwą diagnozę. Czasem mówimy, a to była próba Pana Boga, a to Jego kara, a to Jego nagroda, a to jakiś test. Tymczasem, cóż my o tym wiemy? Cóż my o tym wiemy? Co odpowiada na to Jezus? Bo to są też pytania, które my nosimy w sobie. Zwłaszcza gdy jeszcze takie historie dotykają naszych bliskich, kiedy się dzieje jakieś zło. Co odpowiada Jezus? Po pierwsze, nie osądzać. Jezus przestrzega przed osądem tych, którzy zginęli. Nic nie mówi o nich, czy byli winni, czy nie. Tylko mówi, myślicie, że oni byli większymi grzesznikami niż wy? Łudzicie się. Zajrzyjcie we własne serce. To, dlaczego oni odeszli, jest tajemnicą Boga. Ale to, co się dzisiaj dzieje w moim i Twoim sercu, jest najważniejszym pytaniem o naszą wieczność. I druga rzecz, Jezus nie osądza tego, który wydał ich na śmierć. Przyszli i mówią, że Piłat mieszał krwie, krew ich z krwią ich ofiar. Jezus go nie potępił po imieniu, nie powiedział, winien temu jest Piłat. Nic nie mówi o tym. Mówi, lecz jeśli wy się nie nawrócicie, zginiecie. Jeśli ja się nie nawrócę, to sytuacja mojego życia, mojego trwania w grzechu naprawdę mnie rozwali do końca i zniszczy, bo szatan przychodzi, aby zabijać, kraść i niszczyć. Święty Paweł powie, zapłatą za grzech jest śmierć, śmierć wieczna, czyli piekło.
Ale można by pójść dalej w tych rozważaniach i dopisać dalszą część tych pytań stawianych Jezusowi albo Jego odpowiedzi. On mówi, czy myślicie, że ci, których znaliście i utracili wiarę, zagubili się ducha, duchowo, byli większymi grzesznikami niż wy? Jezus mówi, bynajmniej. Lecz jeśli się nie nawrócicie i nie będziecie duchowo się odnawiali, spotka was to samo. Czy myślicie, że te rodziny, których małżeństwa się rozpadły, byli większymi grzesznikami niż wy? Bynajmniej. Lecz jeśli nie będziecie się odnawiali w małżeństwie, w miłości, może spotkać was taki sam los. Ja też myślę sobie o tym. Myślisz, Tomek, że ci księża, którzy odeszli, którzy żyją dzisiaj po świecku, a przy ołtarzu stali, byli większymi grzesznikami niż ty? Bóg mówi, nie zastanawiaj się za wiele. Patrz w swoje serce, bo jeśli się nie nawrócisz, zginiesz podobnie. Pan Bóg w tym wielkim poście wzywa nas dzisiaj do przemiany serca, do nawrócenia. Powtarzam to wciąż, że nie chodzi o to, żebyśmy wycisnęli teraz coś z siebie, ale pozwolili Bogu, by przemienił nas wewnętrznie, by przemienił nasze myślenie, najpierw o Nim samym, później o nas i wreszcie o innych ludziach. Może początkiem nawrócenia będzie nawet to, że przestanę tak łatwo wydawać osądy i wyroki o takich okolicznościach, albo myśląc, a to tacy ludzie, a to inni. Jedno z tej Ewangelii wypływa: nieszczęścia, które przytrafiają się nam w życiu, nigdy nie są karą boską. I przestajmy powtarzać to jakże nieprawdziwe. Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy, pokazując palcem, jakby wszystko, co najgorsze, wychodziło z Jego ręki. A On pokazuje nam się dzisiaj nawet w Księdze Wyjścia, ukazuje się Mojżeszowi i mówi: napatrzyłem się na udrękę mego ludu, nasłuchałem się narzekań. Chcę Tobie towarzyszyć. I Mojżesz mówi: jakie masz imię? Ja jestem, który jestem. Jestem tym, kim jestem.
Najważniejsze jest moje imię, że ja jestem przy Tobie, że ja Ciebie nigdy nie zostawię, że ja, Bóg, jestem po Twojej stronie, że ja Cię kocham, że ja Cię szukam na Twoich drogach życia. I choćbyś szedł przez pustynię i przeklinał swoje życie, to Pan Ci powie: zdejmij sandały, bo to miejsce, na którym stoisz, tylko to, które jest pod nogami Twymi, to jest ziemia święta, to jest Twoja święta historia życia. I ja, Bóg, w tej historii jestem. Chcę Cię przez nią przeprowadzać. Pan Bóg nie jest przeciwko nam. Bóg nie chce nas tak łatwo i szybko karać za grzechy, bo wie, że my sami sobie wyrządzamy karę, kiedy grzeszymy, oddalamy się od Niego. To jest wielkie nieszczęście. Jezus opowiada historię o figowcu, który jest zasadzony w winnicy, który nie owocuje. Czy ja owocuję w swoim życiu? Czy wyjaławiam ziemię? Chcę, żeby inni byli dla mnie, żeby wszystko było jak ja chcę. Ja będę czerpać soki z innych, z różnych sytuacji, okoliczności, żeby żyć. Drzewo całą swoją energię poświęca na to, by wydać owoc, aby później mogło rosnąć nowe drzewo, by owocować, by być darem. A ja? Jak ja w ogóle żyję? To są ważne pytania w tym Wielkim Poście. Czy ja owocuję? Owocem Ducha Świętego jest miłość, cierpliwość, radość, łagodność, opanowanie. Czy to we mnie jest? I znów jest pytanie takie szybkie, czy mamy to wyciąć? A Pan mówi, zostaw, chociaż trzy lata to nie owocowało, jeszcze na rok zostawmy. Zobacz, jak Bóg pielęgnuje też twoje życie. Jak On chce ciebie nawodnić, użyźnić swoim słowem, sakramentami, jeszcze tym Wielkim Postem.
To drzewo samo z siebie nie wyda owocu, ale trzeba pomóc i Bóg naprawdę robi wiele. Tylko czy my chcemy z tą łaską współpracować? Czy pozwolimy sobie na to, by Bóg dokonywał czegoś w nas? Bardzo mnie dotyka ten obraz tego figowca, który inny człowiek by już może wyciął, a Bóg do końca wierzy w człowieka, w jego nawrócenie się ku Niemu, wtedy, gdy wysycha w nas miłość, gdy nie dajemy owoców. Gdy czasem mówimy, z tego człowieka już nic nie będzie, a Bóg mówi, co ty wiesz, co ty wiesz. Wielu przekreśliło Szawła, mówiąc, morderca chrześcijan. A dzisiaj czytamy jego list prawie na każdej Eucharystii. Nie wolno nam za szybko skreślić. I powinniśmy się stawać podobni do Boga, bo chrześcijanin to jest ten, który ocala. To nie jest ten, który jest anty. Lubimy tak spolaryzować czasami. My to przeciwko tym, my to przeciwko tamtym i stajemy i będziemy walczyć. My, chrześcijanie, mamy budować mosty. Umieć wyciągnąć rękę nawet do tego, kto inaczej myśli, inaczej żyje. Wtedy będziemy podobni do Boga. Łatwo jest wyciąć kogoś z rodziny, łatwo na portalu spo-, społecznościowych kogoś zablokować, łatwo kogoś wykreślić z życia. Ale sztuką jest dać komuś czas, serce, miłość, zaufanie. Wtedy jesteśmy podobni do Boga, do tego Bożego Ogrodnika. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. My nie chcemy ginąć. Nie chcemy się kurczyć w sobie, w swoim człowieczeństwie, w swoim chrześcijaństwie, w takim myśleniu tylko o sobie, a chcemy być dla, jak Jezus, który się daje.
Niech nas to słowo dzisiaj tak poprowadzi. Wiem, że postawiłem może więcej pytań niż odpowiedzi. Bardzo świadomie, bo sam stawiam je też dzisiaj sobie. Gdzie jestem w moim życiu? Czy owocuję? Czy pozwalam Bogu, by nawadniał, użyźniał glebę mojego serca? Daj Bogu szansę. Amen. Cześć kochani, dziękuję Wam z całego serca za to, że jesteście tutaj, że słuchacie i karmicie się tymi treściami. Wasza obecność, komentarze i wsparcie dają mi ogromną motywację do nagrywania i wrzucania tutaj na ten kanał YouTube'owy kolejnych materiałów, kolejnych kazań. Jeśli podoba Ci się to, co robię, koniecznie zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych odcinków. Jeśli też masz ochotę, możesz postawić kawę dzięki eBuy Coffee. Będzie mi jeszcze bardziej miło. Dziękuję wszystkim, którzy przyczyniają się do tego, że mogę ewangelizować, także dzięki Tobie. Dziękuję za Twoją hojność, za dobre serce. To dla mnie wiele znaczy. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pięknej niedzieli, dobrego czasu.